Świadome sny są najbardziej podobną rzeczą do supermocy, jaką kiedykolwiek będziemy mieli. Jednak tylko około pięćdziesiąt pięć procent z nas kiedykolwiek tego doświadczyło, a w większości przypadków w momencie, gdy zdajesz sobie sprawę, że śnisz, natychmiast się budzisz. I wiele osób powie coś w stylu: ja nie śnię, ale prawda jest taka, że śnisz, nawet siedem razy w ciągu nocy, po prostu ich nie pamiętasz. Jak więc osiągnąć świadome śnienie? Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest prowadzenie dziennika snów. Za każdym razem, gdy się budzisz, zapisz wszystko, co pamiętasz oraz wszelkie dziwne rzeczy, które rzucają się w oczy. Regularnie czytaj ten dziennik, aby wzmocnić swoją świadomość snów i nauczyć się rozpoznawać wzorce. W filmie Incepcja bohaterowie używają totemów, aby sprawdzić, czy znajdują się we śnie, czy w rzeczywistości. W świadomym śnieniu należy robić dokładnie to samo. Przez cały dzień i noc regularnie zadawaj sobie pytanie, czy jesteś przebudzony, czy śnisz. Trenuj swój mózg, aby rozpoznawał oznaki snu. Przed pójściem spać możesz również powtarzać na przykład: kiedy będę dziś śnił, będę pamiętał, że śnię. Być może w przyszłości będziemy w stanie wchodzić w sny podobnie jak w filmie Incepcja. Na przykład wtedy, gdy staniemy się cywilizacją typu trzeciego, o czym więcej dowiesz się w filmie tutaj.